W moim przypadku pierwszym klientem byli po prostu ludzie, którzy mnie znali.
Co powinna mieć dobra rolka? Nie proszę Cię tutaj o zdradzanie nam całego know-how, które masz, bo nie o to chodzi, ale jakbyś mógł dać do, dosłownie kilka jakichś takich dobrych rad dla osób na dobry początek, które to oglądają.
Spotkanie z firmą, które summa summarum współpracujemy. To jest bardzo duża firma, niestety nie mogę powiedzieć jej nazwy, mogę tylko dodać, że to jest firma z Wielkiej Czwórki, więc naprawdę największy mój gracz dotychczasowy, z którym e, współpracuję.
Jesteś współprowadzącym, a raczej prowadzącym kanał Nam Zależy dla młodzieży.
Dokładnie.
Dokładnie. Jaka jest tego historia? Jak Ty się tutaj znalazłeś? Bo siedemnastolatek, który prowadzi swój biznes, ma już także doświadczenie w różnych, w paru różnych branżach i jest prowadzącym kanału, to nie jest osoba, która jest na co dzień spotykana. Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Maciej Potocki, a ten program to Biznes od Kuchni. Dzisiaj moim gościem jest Julian Heller, młody przedsiębiorca, prowadzący kanał Nam Zależy dla młodzieży. Cześć.
Cześć, dzięki za wywiad.
Julian, miło Cię widzieć. Miło Cię widzieć na kanale z tego względu, że gdzieś tam moją misją też jest docieranie do młodych przedsiębiorców. Ty masz lat siedemnaście lat i swoje pierwsze kroki w biznesie robisz od kiedy?
siedemnaście. Od czternastego roku życia właściwie. Zacząłem od sprzedaży książek, potem się to przerodziło w pisanie tekstów, copywriting, w sprzedaż, no a następnie wprowadzenie takiej quasi działalności, bo tak naprawdę to się zatrudniam na umowach zlecenie, no ale działa to jak firma.
Jasne, no umowy zlecenie, nie płacisz w ten sposób podatków, w tym wieku to jest jeszcze miłe, proste i przyjemne.
Do, do pewnego limitu niestety, teraz właśnie ten limit zostanie przekroczony i to z nadwyżką w tym roku, więc będę musiał zakładać spółkę. Być może jak to będziecie oglądać, to już będę miał własną firmę.
Partnerem odcinka jest B D Partner, biuro rachunkowe dla przedsiębiorców ceniących sobie spokój i bezpieczeństwo.
Julian, zajmujesz się głównie corem twojej działalności na ten moment. Mówiłeś wcześniej, były sprzedaż, sprzedaż książek. W tym momencie zajmujesz się rolkami, czyli tworzysz rolki na Instagrama, na TikToka, na YouTube'a, które promują co?
Promują klientów, w zależności po prostu kim jest mój klient. Jeśli mój klient jest politykiem, no to promujemy jego osobę, jego poglądy, jego idee. Jeśli moim klientem jest jakiś e-commerce, produk- promujemy produkty. Jeśli moim klientem jest jakieś stowarzyszenie, fundacja, no to promujemy oczywiście pomysły i poglądy danej fundacji, czy to po prostu na czym tej fundacji zależy. W przypadku biznesów jest to po prostu kampania zwykle wizerunkowa, nastawiona na rozpoznawalność marki, tak aby po prostu produkty były rozpoznawalne przez, yy, przez konsumentów.
Jasne. Powiedz mi, bo mnie to ciekawi tak naprawdę najbardziej. Jakim cud-, w jaki sposób doszedłeś do tego, gdzie w tym momencie jesteś, czyli zacznijmy od tego, skąd pomysł na to, żeby robić rolki, a później w jaki sposób dotarłeś do swojego pierwszego klienta?
Więc tak, no to rekomenduję każdemu, że jeśli jakikolwiek macie pomysł na biznes, jakiekolwiek usługi, no to zacznijcie od tych, którzy was najlepiej znają. W moim przypadku pierwszym klientem byli po prostu ludzie, którzy mnie znali, dlatego łatwiej im jest paradoksalnie sprzedać. Wiele z nas się krępuje nieco, żeby produkty, usługi sprzedawać komuś, kogo znamy. Jest w tym coś takiego, co się nam kojarzy z nieuczciwością, natomiast jest to najprostsza metoda, żeby zdobyć swojego pierwszego klienta, a z pierwszym klientem jest dużo łatwiej zdobyć drugiego. Jeśli pytałeś o to, jak się to wszystko zaczęło, no to odpowiedź jest prosta. Napisałem po prostu do chłopaka, który się tym czymś takim zajmował. Potem współpracowaliśmy, niestety musieliśmy zakończyć naszą współpracę, stety, niestety. No i obecnie działam sam.
Okej, czyli złapałeś na początku trochę doświadczenia pracując z kimś, pracując u kogoś.
Można tak powiedzieć.
Można tak powiedzieć. Pierwszy klient, ktoś znajomy. Tutaj ja sobie także chwalę to podejście do pozyskania klienta, no bo warto to sprawdzić na kimś, kogo znamy, szczególnie, że prościej jest z kimś takim współpracować i tak jak mówiłeś, zrobić sobie portfolio, żeby docierać dalej. Ilu na ten moment masz klientów?
Ponad dwudziestu, niestety teraz po wyborach kilku mi odeszło.
Aha, <laughs> kampanie wizerunkowe się skończyły.
Skończyły się, no nie wszystkie osoby się podostawały do Sejmu, te co miały, więc no nie ma po prostu. Natomiast będą wybory europarlamentarne, ale to może i nawet i lepiej, że teraz odchodzę nieco od polityków, ponieważ biura poselskie nie są vatowcami, a jak będę musiał wystawiać fakturę V A T, no to niestety będę niekonkurencyjny.
Jasne. E, powiedz mi, e, bo to też jest kwestia ciekawa, jesteś współprowadzącym, a raczej prowadzącym kanał Nam Zależy dla Młodzieży.
Dokładnie.
Dokładnie. Jaka jest tego historia? Jak ty się tutaj znalazłeś? Bo siedemnastolatek, który prowadzi swój biznes, ma już także doświadczenie w różnych, w paru różnych branżach i jest prowadzącym kanału, to nie jest osoba, która jest na co dzień spotykana.
No, trudno się nie zgodzić.
Jak się dociera, jak się znajduje w takim miejscu?
E... Więc tak, dociera się za pomocą konferencji. Jeśli się kiedykolwiek zastanawiałeś, zastanawiałaś, czy iść na jakąś konferencję, na jakieś spotkanie, które odbywa się blisko czy daleko, to nie zastanawiaj się, tylko po prostu idź. Efekt motyla jest niesamowity. Mała decyzja w przeszłości, czyli pójście na jakąś konferencję, na jakiś event, na jakieś spotkanie i nawet zapłacenie tam kilkuset, w moim przypadku było to kilka tysięcy złotych, które zapłaciłem za Everest dwadzieścia trzy, konferencję biznesową. No, to była moja największa inwestycja wtedy, oczywiście, w, w biznes, no ale opłaciła się o tyle, że zdobyłem tam klientów na osiem tysięcy złotych miesięcznie współpracy, e, mogę zdradzić. Plus jeszcze rozpocząłem właśnie projekt, poznałem właściciela kanału Nam Zależy kropka p l, no i rozpocząłem współpracę w ramach Nam Zależy dla Młodzieży, więc tak to wyglądało.
Super, super. Konferencje i poznawanie ludzi jak najbardziej. E, trzeba to robić. Jeżeli chcemy się znaleźć w biznesie, według mnie też trzeba to robić. Wróćmy jeszcze na sekundkę do rolek, bo chciałbym ten temat wyczerpać, skoro mamy od tego specjalistę. Dlaczego w ogóle rolki?
Do kogo to dociera? Żebym sprecyzował pytanie, do kogo to dociera? Czy dociera to szeroko? No bo wizerunek w mediach, okej, zdjęcia, posty, telewizja, YouTube. Czemu rolki?
Dlatego, że jedynie rolki działają organicznie, to znaczy jeśli chcemy kogoś, yy, jeśli chcemy, by nasz fanpage, czy to na, na Facebooku, czy to na Instagramie, na czymkolwiek urósł, no to niestety musimy się uciekać do płatnych kampanii. No owszem, możemy zbierać latami zasięgi, no ale przecież firma nie będzie pięć lat wydawała kilka tysięcy złotych za Facebooka, żeby dopiero później mieć z tego efekty. Posty, zdjęcia pojawiają się w, tak jakby w głównym miejscu, czy to na Facebooku, czy to na Instagramie, a rolki pojawiają się w zupełnie innym miejscu, to pewnie zauważyliście, jest całkiem osobna, osobna, że tak to ujmę, kolumna przeznaczona na rolki. I jest to y, szansa dla małych kont bez obserwujących, ponieważ te rolki pojawia, pokazują się osobom, które nie obserwują danych fanpage'y.
Mhm.
Dawniej było tak na Facebooku, że jeśli na przykład ty polubiłeś post swojego kolegi, no to twój inny kolega widział, że ty polubiłeś ten post, mimo że nie miał tamtego kolegę w znajomych. Obecnie tak nie ma. Dlatego y, rolki pojawiają się w zupełnie innym miejscu, no i jest to jedyna możliwość dla małych firm, czy też nawet dla średnich firm, no obecnie już współpracuję z coraz większymi.
Żeby przebić się do nowych klientów. Jasne. Co powinna mieć dobra rolka? Nie proszę Cię tutaj o zdradzanie nam całego know-how, które masz, bo nie o to chodzi, ale jakbyś mógł dać do, dosłownie kilka jakichś takich dobrych rad dla osób na dobry początek, które to oglądają.
Wykupić moje usługi. Oczywiście żartuję. E, rolki muszą być dynamiczne, szybkie, e, jak najkrótsze. Przede wszystkim najważniejsze jest pierwsze kilka sekund. Tu musi być akcja od razu, od szczegółu do ogółu. Tu nie może być cześć, nazywam się Julian, dzisiaj powiem wam, no chyba że jesteście Lionel Messi, no to wtedy jak się przedstawicie, no to i tak wszyscy będą oglądać. E, więc e, chodzi o to, że musi być jakaś historia też opowiedziana. Ludzie nie lubią jakichś, e, że tak to ujmę, no, specjalistycznych informacji, bardziej wolą e, jakąś historię, coś się zadziało. To mam na myśli takie rolki, w których ja działam, bo też rolka rolce nierówna. Ja nie działam w takich rolkach typu na przykład strącanie butelki po schodach, nie? Czy takie rolki typu gry komputerowe są pokazywane i coś tam sztuczna inteligencja mówi. Tak raczej nie robię, tylko po prostu staram się pokazywać, jakby tworzyć naturalny content, w którym jednak jest opowiedziana jakaś historia. Więc chyba to wszystko, jeśli chodzi o takie krótkie rady do, do rolek.
Okej, czyli mają być dynamiczne, mają być szybkie, mają być konkretne od samego początku i no i ma się na nich po prostu najzwyczajniej w świecie dużo dziać. Julian, Kolejna kwestia, którą chcę z Tobą poruszyć, to już nie będą rolki, a bardziej Twoje, e, chciałem zapytać o Twoje bardziej prywatne rzeczy, czyli relacje z rodzicami. Czy nie spotkałeś się jako młody przedsiębiorca e, z, z presją ze strony rodziców, żeby może tego nie robić, żeby może szukać normalnej pracy? Zakładam, masz siedemnaście lat, czyli jesteś w liceum, jeszcze nie, jeszcze nie jest to czas studiów. Także łączysz szkołę z pracą. Nie ma tutaj presji na to ucz się, musisz zrobić maturę?
No,
Jak, jak weź nam powiedz, jak to wygląda?
no to, to, to tak, no to, to była presja w-, tak wyglądająca. E, właśnie w ten sposób, nie że iść do normalnej pracy, bo moi rodzice nie chcieli, żebym w ogóle pracował. Znaczy, może nie, że jakoś nie chcieli, ale mówili, że, że raczej no po co ci pracować i tak dalej. E, ucz się, ucz oczywiście. No ja uważam, że jeśli chcemy coś osiągnąć, no to po prostu nie musimy, nie możemy się słuchać rodziców. Natomiast miałem taki kryzys, jak jeszcze nie zarabiałem tych pieniędzy, jak nie wiedziałem, że się w ogóle to da robić, e, czy to w internecie, czy to po prostu tak biznesowo. No to miałem takie momenty oczywiście, w których się zastan-, zastanawiałem, czy to na pewno się tak da, że nie lepiej sobie zrobić ten papierek i tak dalej. No ale nie, no trzeba mieć no też jakieś jaja w życiu, <laughs> no i po prostu no, ja mam o tyle szczęście, że moi rodzice nie są tacy bardzo, ale to bardzo opresyjni, więc coś tam sobie gadali, ja robiłem swoje, no i teraz już nawet nie gadają.
Trzeba próbować, prawda? Aha, nieźle. A kwestia znajomych na przykład? Masz dalej tych samych znajomych, których miałeś wcześniej, czy tutaj też się trochę pozmieniało?
Y, Znajomych, znajomych tak. Y, Myśmy przeszli tak hurtowo ze szkoły w chmurze. E, to znaczy ja przeszedłem, e, no i potem po mnie tak zainspirowałem kilka osób kolejnych.
Mhm.
E, przeszło też bodajże tam sześć siedem osób, więc e, łącznie tam nas przeszło dziewięciu, pamiętam, z klasy. E, no i to było te dziewięć takich najlepszych osób, można powiedzieć, takich najbardziej wartościowych z tej klasy.
Aha.
No a zresztą jakoś nie utrzymywałem szczerze, szczególnie kontaktu. E, No i z tych osób, e, które odeszły, no to tam mam cztery, z którymi tam trzymam kontakt obecnie.
Julian, kwestią, którą jeszcze chciałbym z Tobą poruszyć, jest e, powrót do pozyskiwania klientów. Na początku pozyskujemy w ten sposób, że idziemy do swoich znajomych czy do rodziny, jeżeli jesteśmy w stanie im się do czegoś przydać, ale Ty poszedłeś dalej, tych klientów już miałeś kilkudziesięciu. Jak to robić skutecznie?
Najważniejsza jest moim zdaniem pewność siebie i też e, dobry wizerunek. Wizerunek jest o tyle ważny, że e, on jakby definiuje postrzeganie ciebie. To znaczy, e, jeśli my jesteśmy młodzi, to bardzo dobrze jest sobie dodawać u-, e, ubiorem, wyglądem, fryzurą trochę lat.
Mhm.
Natomiast jeśli osoby są starsze, no to warto sobie dodawać trochę flow, aby wyglądać, e, bardziej, e, nie chcę tutaj użyć jakiegoś śmiesznego słowa, no ale bardziej kozacko, nie? E, bo jeśli mamy do czynienia ze Gościem w białej koszuli, z y, krawatem, który ma tak czterdzieści lat, no to tam się wydaje, że to jest taki typowy sprzedawca. Jeśli mamy do czynienia z dzieciakiem w dresie, który ma szesnaście osiemnaście lat, to myślimy sobie, że to jest niepoważny człowiek. Ale krzyżówka tego i tego, czyli czterdziestolatek ubrany na luźnie, na luzie, to już się kojarzy z człowiekiem, który ma wszystko gdzieś, więc ma swoich klientów, więc jest dobry w tym, co robi.
Mhm.
No i tak samo nastolatek ubrany dobrze się kojarzy już z osobą poważną, więc to bym zarekomendował jako pierwsze. Po drugie oczywiście to, co wcześniej powiedziałem, czyli bycie pewnym siebie, uśmiechniętym, zakładanie, że już będziesz współpracować, zachowywanie się tak w rozmowie, że już my współpracujemy, że po prostu już się podaje tutaj termin spotkania następnego, tu już rozpoczęcia współpracy i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nie należy być zbytnio nachalnym, tak żeby w umyśle naszego rozmówcy już się nasza współpraca po prostu, już się do niej przyzwyczajał, mimo że ona jeszcze nie nastąpiła.
Aha, czyli bycie takim bardzo konkretnym już na etapie umawiania się i w zasadzie wstępnych rozmów.
Tak, tak. To jest bardzo ważne, jeśli chodzi po prostu, jeśli chodzi o w ogóle samo dojście, to jest, to się nazywa prospecting, czyli dojście do, do w ogóle osób, zanim im coś sprzedamy, no to po prostu musimy je najpierw w jakiś sposób poznać.
Mhm.
Jeśli chodzi o prospecting, no to tutaj bardzo liczcie na polecenia. Pyta, jeśli współpracujecie z jedną firmą, dla której świadczycie usługi, które się jej przydadzą, to jest bardzo duża szansa, że ta firma zna inne firmy, które świadczą tego typu usługi. I wtedy po prostu podchodzimy do nich i pytamy się, czy mogliby nas zarekomendować, ale to też konkretnie, a nie tylko, czy będzie mnie pan polecał.
No właśnie, przepraszam, że przerwę, ale właśnie miałem tutaj dopytać z tego względu, że dużo osób, dużo przedsiębiorców, tak jak rozmawiam, czy, czy udało mi się poznać, czeka na te polecenia.
Powiesz,
Stwierdza, że zrobi świetną jakość i że klienci marketingiem szeptanym gdzieś usłyszeli to słowo, sami do niego przyjdą, z tego względu, że jakość sama się broni. Ty jesteś zdania, że trzeba zawalczyć o swoje.
to jest oczywiście zawalczyć o swoje. Przedsiębiorcy to są ludzie, to są ludzie zawaleni pracą, którzy rzadko kogoś mają czas jeszcze, żeby kogoś polecać. Natomiast bardzo przedsiębiorcy są ludźmi, którzy lubią pomagać, więc jeśli ich poprosimy o pomoc w zdobyciu kolejnych klientów, bo powiemy, że jesteśmy młodzi, że potrzebujemy pieniędzy, że mamy jeszcze czas na kolejną pracę, że, że to też się nie odbędzie kosztem jakości ich, kosztem jakości waszej współpracy, to taka osoba bardzo chętnie zarekomenduje. Jeśli będzie trochę oporna, to możecie zaproponować jakiś rabat wtedy, czy, czy ewentualnie jakiś procent od polecenia w takich skrajnych przypadkach. Natomiast zwykle ludzie polecają cię za darmo, o ile oczywiście są zadowoleni z swoich usług.
No od tego trzeba zacząć, jak ktoś nie jest zadowolony, oczywiście ci nie poleci.
No, trzeba zacząć od, od terminowości, od jakości. Natomiast to też chciałbym powiedzieć, że właśnie młodym osobom wiele się wybacza, wiele błędów, które normalnie ludzie by zostali pociągnięci do odpowiedzialności, czy nawet nie pociągnięci do odpowiedzialności, ale po prostu współpraca zostałaby zakończona, to jednak młodym ludziom się to wybacza, więc jest jakaś taka sympatia w tych młodych ludziach, do, w stosunku do młodych ludzi.
Czyli jakieś takie drobne fuck-upy potrafią być wybaczone.
Tak, oczywiście nie mówię z doświadczenia, bo ja nie...
No właśnie miałem zapytać, jaki był najbardziej e, Największy fuck up Juliana, nie największy, ale taki najbardziej śmieszny, którym mógłbyś się z nami podzielić. Był jakiś?
Wiesz, no nie twierdzę, że mam usługi idealne, no zdarzały się błędy, yy, zdarzały się błędy, natomiast yy, no chyba to było tam yy, jedna rolka dla klienta politycznego, która była nie do końca dobrze yy, wybrany fragment i on mógł sugerować trochę co innego. Natomiast jakby nie było to oczywiście czymś celowym i czymś tak jakby skutkiem zaniedbania, bo też rozróżnimy dwa rodzaje błędów. Jedne rodzaje, jeden, jeden błąd to jest błąd e, ludzki, że po prostu jesteś zmęczony, napiszesz zły znak, jeśli piszesz teksty, grafikę trochę źle zmienisz, to jest jedno.
Mhm.
A drugi błąd to jest błąd taki bardziej procesowy i długotrwały, czyli że przez pewien okres czasu nie robisz czegoś, przez pewien okres czasu się spóźniasz i tak dalej, i tak dalej.
Jasne.
Czyli taki jakby, czy to kłamanie, czy to robienie błędów po prostu nie w afekcie, ale w długim terminie
Mhm.
z własnej woli, można powiedzieć, grzech ciężki biznesowy.
No rozumiem, to już są rzeczy, które rzeczywiście...
I tego się już po prostu, tego należy bardzo unikać i no to jest coś, co moim zdaniem jest bardzo naganne i może wam popsuć opinię, bo nic wam tak nie popsuje opinii jak opinia niezadowolonego klienta, a taka opinia potrafi naprawdę pięć razy bardziej zrównać w dół niż pięciu zadowolonych klientów cię poleci w górę, ponieważ ludzie pamiętają to, co jest złe, a zapominają to, co jest dobre, więc...
Mhm.
Ale to tak samo, dlatego ludzie mają tak, tak samo podejście, jak teraz powiedziałem. Ludzie wybaczają ci małe błędy, natomiast nie wybaczą ci takiego błędu długotrwałego.
Mhm. Jasne. Kardynalny błąd czy grzech ciężki, tak jak wspomniałeś, tego się trzeba wystrzegać, nie można tego robić. Szczególnie na początku drogi, chociaż później, kiedy pracujesz z większymi firmami, a można jeszcze dużo, dużo więcej stracić. Dobrze tego się uczyć od początku i tego się trzymać.
Jeśli chodzi o mój fuck up, to przypomniała mi się taka śmieszna sytuacja.
Świetnie.
To co prawda nie miało nic wspólnego z moją pracą, natomiast to było spotkanie z firmą, które summa summarum współpracujemy. To jest bardzo duża firma, niestety nie mogę powiedzieć jej nazwy, mogę tylko dodać, że to jest firma z Wielkiej Czwórki, więc naprawdę największy mój gracz dotychczasowy, z którym e, współpracuję. E, no i moja asystentka umówiła mnie na spotkanie e, i stworzyła spotkanie na Teamsie. No i przed tym spotkaniem e, ja już tam kliknąłem dołącz. No i pierwszy raz robiłem spotkanie na Teamsie bodajże, e, no i tam było, że dołączysz e, o tej godzinie, bo tam trzy minuty przed. Ja jestem zadowolony, że jeszcze mam trzy minuty, no to sobie poszedłem do łazienki. Zostawiłem słuchawki też, e, takie mm, słuchawki przewodowe, e, więc nie słyszałem głosu. No i gdy sobie wróciłem, pogwizdywałem sobie, e, przyszedłem, no i sobie tam jeszcze gwiżdżę, zadowolony taki, że mam takie fajne spotkanie.
Mhm.
Ja też ogólnie jestem raczej osobą o, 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 o pogodnym usposobieniu. Słuchawki, słuchawki i tam nagle taka pięćdziesięcioletnia kobieta. Halo, halo.
<laughs> A Julian chodzi sobie pogwizdując jeszcze, a mam jeszcze minutę.
Tak, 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 tak.
O tego typu fuck up mi chodziło, bo to one się muszą zdarzać. Jest śmiesznie przynajmniej wtedy.
Tak. Jest śmiesznie, ta pani teraz to wspomina z uśmiechem. Pozdrawiam ją serdecznie, jeśli to ogląda. Współpracujemy póki co, przynajmniej oczywiście dzisiaj jest, yy, dzisiaj jest dwudziesty czwarty październik, więc, <laughs> więc jeszcze póki co współpracujemy.
Na dzień dzisiejszy jeszcze tak.
Tak, jeszcze, jeszcze, tak, więc y, takie błędy oczywiście ludzie nam wybaczają, chociaż nie wybaczyliby tego pewnie trzydziesto-czterdziestolatkowi, to już by skreśliło. Natomiast no, korzystajmy z tego, że jesteśmy uprzywilejowani wiekiem, to bym powiedział właśnie, że młody wiek to jest więcej możliwości niż y, właśnie wiek starszy.
Mhm.
Nie wiem, czy bym był tak dobrym sprzedawcą i czy w ogóle ludzie by mnie pamiętali, gdybym y, nie miał siedemnastu lat.
To zapada w pamięć.
To zapada w pamięć, no właśnie.
Na pewno.
No to też jest powód w ogóle, dla którego ja mam ten wywiad, dlatego że mam siedemnaście lat. Jakbym miał dwadzieścia siedem, to może by mi się jakiś jeden trafił. A tak jestem na tyle y, osobą zapamiętywalną, że y, po prostu, no, że to, to procentuje.
Ja uważam, że to twoja osobowość po prostu wpada w pamięć, bo my się także poznaliśmy na konferencji, wracając do pozyskiwania klientów, my się poznaliśmy na konferencji, zamieniliśmy parę zdań i tak naprawdę już po dwóch minutach byliśmy umówieni na rozmowę, bo, e, bo obydwoje chcieliśmy o tym chwilę porozmawiać. Także mówisz o konferencjach, czyli o tym, żeby się spotykać i poznawać w ten sposób swoich przyszłych klientów. Mówimy o poleceniach, że jeżeli już zdobędziemy tych pierwszych, warto z nich zrobić następnych. Mój kiedyś mentor sprzedaży, jak pracowałem w sprzedaży, właśnie zawsze dopytywał, ile masz sprzedaży ze sprzedaży, czyli ile dzięki jednemu klientowi pozyskałeś następnych i to na początku drogi jest bardzo, bardzo ważne. Teraz tak, czy jeżeli działamy w usługach internetowych, tak jak ty na przykład, a czy inne drogi typu właśnie kanał na YouTube, czy prowadzenie fanpage, czy ty robisz coś z tego, czy nie?
Powiem w ten sposób, no teraz zbieramy content na nasze wywiady, następnie będą tworzone z tych wywiadów rolki i to będzie podbudowywać mocno też moją markę osobistą. Mam w planach, właśnie wczoraj miałem sesję fotograficzną, chcę wyjść tak profesjonalnie do, do po prostu ludzi, do popularności, no ale nie ukrywam, teraz będzie w ciągu najbliższych dwóch lat mocny wzrost mojej popularności, bo będę też nagrywać się dla kilku firm z płatnymi kampaniami, więc będę po prostu wszędzie.
Okej. Super, super, super. Piękna sprawa, trzeba się... Jak można, to trzeba się po prostu pchać i, i brać to, to, co przychodzi, nie?
Dokładnie, no tego się nie należy bać, tak jakby tego, że my będziemy, no najwyżej ktoś nam odmówi, powie nie, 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 kiedy indziej. No i co nam się stanie? Jakby sprzedaż to jest taka moneta, że jeśli wygrasz, to wygrasz, a jeśli przegrasz, to nic nie stracisz, więc jakby no jakbyś miał do wyboru, yy, jakbyś miał do wyboru yy, oddać strzał, że jeśli trafisz, zarobisz tysiąc złotych, jeśli nie trafisz, to nic ci się nie stanie.
Mhm.
No to strzelałbyś ile byś mógł, prawda?
No pewnie.
No właśnie.
No co ci, jak ci się nic nie stanie, to trzeba próbować. Mówiłeś o bardzo dużym kliencie, którego masz. Jego takich klientów pozyskuje się na konferencjach?
To jest zupełny, zupełny e, przypadek i to jest e, wyjątek od wyjątku, <laughs> bo pozyskałem to zwykłym cold mailingiem mojej asystentki.
Trochę już wchodząc głębiej? Aha. Czyli twoja asystentka po polsku siedziała, pisała maile do, do firm i udało się.
Napisała maila. Tak, niesamowite, tak. I udało się, tak. Natomiast y, taka inna firma, z którą współpracuję dużo, no to to już jest dru-, drugi największy i to jest już taki klient właśnie taki kaloryczny, który też mocno mi, ta, ta relacja bardzo mi mocno też pozyskuje inne relacje i też nie ukrywam, jesteśmy na największej ilości pakietów, bo jesteśmy tam bodajże na trzy, trzy profile nawet prowadzimy, no to to już jest Everest, na który też pewnie pójdę w maju.
Mhm. Okej, oto jest Everest, gdzie, gdzie udało się to poznać. Super, tak naprawdę pozyskanie klienta, wiesz o tym więcej niż pewnie nie jeden trzydziesto-czterdziestolatek. Powiedz mi jeszcze tak, powoli kończąc ten wątek, rozmawialiśmy o tym, że siedemnastolatek, który wygląda porządnie, jest w stanie wzbudzić zainteresowanie, ale czy zawsze? Czy spotykałeś się już na swojej drodze z tym, że nie traktowano cię poważnie?
Ja wierzę nieco w prawo przyciągania i wierzę, że jeśli będziemy mili, otwarci, szczę-, mili, otwarci i raczej dobrze i wysyłali taką pozytywną energię, no to tak jakby będzie. Ja mam bardzo dużo szczęścia, szczęścia do ludzi, z ludźmi, z którymi współpracuję, to są zwykle właśnie ludzie serdeczni, szanujący mój wiek i zdarzały się takie jakieś przypadki, natomiast nic jakiegoś konkretnego, co nawet zapadło mi w, szczególnie w pamięć.
Mhm.
Zwykle to było już na takim wstępnym etapie, że po prostu nie, ta osoba nie okazywała mi jakiejś szczególnej atencji, ja też wtedy nie wchodziłem w jakieś większe interakcje.
Nie wchodziłeś w ogóle w relację z kimś takim.
Tak. No to też jest, też pamiętajcie, że to jest kwestia e, doboru momentu. Może być tak, że zadzwonicie do kogoś, e, no i ta osoba będzie wkurzona, no ja nie chcę, wciskacie mi. A mogłoby się okazać, że gdybyście zadzwonili piętnaście minut wcześniej, to zupełnie inaczej by ta osoba wam powiedziała, bo na przykład w międzyczasie, nie wiem, stłukł sobie swoją ulubioną szklankę, czy, czy, czy coś mu się stało, czy złamał mu się okulary, jest wkurzony, jest w innym nastroju.
Mhm.
Dlatego też nie należy jakby się zrażać też po pierwszej odmowie, tylko no, są klienci, co od stycznia z nimi rozmawiałem, a na przykład rozpoczęliśmy współpracę w lipcu czy w sierpniu, więc bo nie mieli czasu, tak, tak, no podejrzę po siedmiu razach jak ci ktoś odmówi, to wtedy już sobie daruj, ale ja tak czasami po trzy, po cztery razy się odzywam, tu też jest taka determinacja, no wśród tych, do których się już odezwaliście i nie mieliście takiego kategorycznego nie, jest większa szansa niż do nowych, bo ta osoba w końcu będzie jej głupio, że ci odmawia i w końcu się z tobą umówi na spotkanie, czy też rozpocznie z tobą współpracę.
Bo nie mieli czasu, bo coś. Aha. Mhm. Czyli tak naprawdę prozaiczny wniosek z tego wynika, czyli że nie należy się poddawać. Niby...
Nie należy się poddawać, tak, i nie należy się po prostu wstydzić niczego, ani siebie, ani swojego wizerunku, jakikolwiek on jest, ani się nie wstydzić pytania, proszenia o polecenia, czy też proszenia o spotkanie, nawet jeśli ktoś ci powiedział kiedyś, że nie. No miałem takie sytuacje właśnie, że taki jeden polityk właśnie mi powiedział, że Nie no, pan już dzwoni chyba trzeci czy czwarty raz, no tak się, tak się nie robi, no. I co zrobiłem? No zadzwoniłem za tydzień, był w innym humorze, no i rozpoczęliśmy współpracę, no i, no i, no i no, nie skreśliłem.
Nie skreśliłeś go?
Owszem, szybko ją zakończyliśmy, bo się nie dostał do Sejmu, natomiast no to już akurat nie moja wina.
Pewnie, że nie, nie tylko rolki. Jakby tam rolkami się dało dostać, to <laughs> jakby tam rolkami się dało dostać, to, to nie jeden by był.
Tak, nie, nie, tyl-, nie tylko rol, nie tylko rolki.
W Sejmie miejsca by nie starczyło wtedy, zakładam.
No tak, tak, tak. No jeszcze jest Senat na szczęście.
Powoli będziemy dobiegać do końca, ponieważ Julian jest osobą zajętą, prowadzi wiele biznesów, ma jeszcze dzisiaj wiele do zrobienia. E, powiedz na koniec tak naprawdę, czego Ci życzyć? Gdzie byś się chciał widzieć za dosłownie kilka lat? E, życzę Ci oczywiście samych sukcesów, żeby nie było, ale od siebie.
Hmm. Dobre pytanie. Czego mi życzyć? No na ten moment tak naprawdę no to im mam większych klientów, im jest firma większa i podpisuje ze mną kontrakt na dłuższy termin, tym mam bezpieczniej, tym mam mniej czasu poświęcone na takie bieżące operacje i tym bardziej można wszystko zaplanować, więc możesz mi powiedzieć, że życzysz mi jak największych klientów.
Mhm. Dobra, to ja Ci życzę w takim razie jak największych klientów, jak największego porządku w biznesie, bo on jest po to, żeby go układać, oraz tego, żebyś zawsze w biznesie trzymał się jednak moralności, żeby te pieniądze nigdy nie wzięły góry, bo to się pewnie w każdym, u każdego w pewnym momencie taka pokusa pojawia. Dziękuję Ci ślicznie za rozmowę. Mam nadzieję, że do usłyszenia jeszcze.
Dzięki. Do usłyszenia. Dziękuję.
A w posłowiu, jeżeli ktokolwiek z Was chciałby na przykład skorzystać z usług Juliana, ponieważ rolki robi naprawdę świetne, zbiera milionowe zasięgi, kontakt do niego zostawiamy na dole w opisie, także na pewno będziecie tam można znaleźć.
A jeśli chcecie sobie też trochę przyrobić, no to także mam e, kilka e, ofert e, współpracy e, dla Was, więc e, szukam po prostu osób chętnych na pokład.
Osób chętnych do pracy szukasz.
Osób chętnych do pracy, dokładnie.
Świetnie, w takim razie i jedno, i drugie opiszemy w, w opisie pod materiałem. Jeszcze raz dzięki Ci śliczne za rozmowę.
Dziękuję.